Już wkrótce Unia Europejska będzie surowo limitować zawartość siarki w paliwach żeglugowych. Na mocy wrześniowej decyzji Parlamentu Europejskiego dopuszczalna zawartość siarki w paliwie wszystkich jednostek pływających na wodach Unii, za wyjątkiem Bałtyku, Morza Północnego i kanału La Manche, ma zostać zredukowana do pół procenta z obecnych trzech i pół procenta. Dla statków poruszających się po Bałtyku, Morzu Północnym i kanale La Manche limit zawartości siarki ma być obniżony z obecnego jednego procenta do jednej dziesiątej procenta w dwa tysiące piętnastym roku.
Wydaje się zasadnym, aby, abyśmy my jako władze lokalne wystąpili zarówno do Parlamentu Europejskiego, do naszych europarlamentarzystów, jak i do Komisji oraz oczywiście do rządu polskiego z zapytaniem, w jaki sposób Unia Europejska, która wprowadziła, jeszcze raz przypomnę, uciążliwe warunki dla funkcjonowania przedsiębiorców w północnej części Europy, zamierza wyrównywać szanse pomiędzy gospodarką południa Europy dzisiaj, która, przypomnę, nie jest objęta dyrektywą siarkową, a północy Europy. Tego mamy chyba prawo oczekiwać.
Nowa dyrektywa wzbudza kontrowersje, ponieważ dotyczy tylko północnej części Europy. Ponadto wdrożenie nowej dyrektywy będzie bardzo kosztowne.
Alternatywą dla tego paliwa o bardzo niskiej zawartości siarki zero przecinek jeden jest instalacja specjalnych urządzeń, tak zwanych skraberów, czyli po polsku płuczek, które po zainstalowaniu eliminowałyby emisję siarki z naszych statków. Koszt zainstalowania szacunkowy, bo dostaliśmy pierwsze oferty, jeżeli chodzi o promy, jest między trzy i pół a sześć milionów euro.
Tak duże koszty wprowadzenia dyrektywy mogą spowodować nieuchronnie falę bankructw małych armatorów, portów i przedsiębiorstw związanych z branżą morską. Nowa dyrektywa wpłynie również na przemysł stoczniowy.
Oczywiście przemysł stoczniowy upatruje pewnych szans dla siebie w tych nowych przepisach, ponieważ dostosowanie floty światowej do nowych wymogów musi wiązać się z koniecznością wykonywania instalacji tych systemów.
Ekologiczna dyrektywa zmusi armatorów do dostosowania się do jej wymogów, ale za tym może iść zupełnie inny efekt. Zamiast najbardziej ekologicznego środka transportu, jakim jest właśnie transport morski, firmy przerzucą się na transport lądowy, który będzie tańszy, ale na pewno nie bardziej ekologiczny. Ponadto nowa dyrektywa dzieli Europę na północną i południową, co nie spotkało się ze zrozumieniem, choćby marszałka.
Powinniśmy w Europie budować, tak jak była, jest wielka dyskusja ekonomiczna, że nie powinniśmy budować Europy dwóch prędkości, tak i chyba nie powinniśmy budować dwóch gospodarek o różnych reżimach.
A przecież od lat mówi się o wspólnej, jednej Europie, ale dyrektywa dotycząca gospodarki morskiej pokazuje, że tak nie jest.